Jeśli w Twojej sypialni mieszka potwór, yy, <clears throat> znaczy, znaczy potworny bałagan, który uniemożliwia Ci spokojny sen, to ten odcinek jest dla Ciebie. Hej, jestem Lu i pracuję w IKEA. I porozmawiam dzisiaj z Kasią.
Potworem z szafy.
Yy, no, wolałabym Cię potworem nie nazywać, <laughs> ale dobrze. Dobrze, że jesteś, bo jesteś naszą specjalistką do spraw projektowania wnętrz w IKEA i to mnie cieszy, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o niczym innym jak uporządkowanej przestrzeni i tym, jakimi możliwościami dysponujemy w IKEA, jeśli chodzi o szafy. Jest z nami również ekipa realizacyjna, która pięknie nas nagra. Znajdujemy się, Kasiu, w studiu planowania yy, szaf Placa. O Boże. Pax.
Tak?
<laughs> Przepraszam. <laughs> Pax. I możemy tutaj e, zobaczyć cały nasz asortyment, też wybrać to, co nam się podoba, zaprojektować. Ale powiedz tak e, na sam początek, jakie w ogóle mamy możliwości, jeśli chodzi o szafy?
No takich możliwości mamy bardzo, bardzo dużo. Ale przede wszystkim musimy sobie zadać pytanie, jaką szafę potrzebujemy? Czy będzie to szafa wolno stojąca, czy będzie to szafa systemowa? Szafy wolno stojące to są takie szafy, które kupujemy gotowe. One mają pewną swoją wielkość, głębokość, mają drążek, mają półkę, a szafy systemowe, co jest bardzo ważne, to są takie szafy, które co prawda składają się z gotowych klocków, ale możemy tymi klockami dowolnie żonglować. I to właśnie pozwala nam najlepiej wykorzystać przestrzeń, którą mamy dostępną w naszych domach.
A jakie, Kasiu, mamy możliwości, jeśli chodzi o szafy systemowe, czyli rozumiem na przykład naszą ukochaną serię pax?
Tym różni się system od szaf wolnostojących, że tutaj mamy nieskończoną ilość możliwości. Otwórzmy te drzwi i zobaczysz, o czym mówię.
Och, jak elegancko i ładnie.
Elegancko i ładnie, prawda? Ale zwróć uwagę, że mamy tutaj dziurki, więc żeby wykorzystać maksymalnie dostępną przestrzeń, możemy co pięć centymetrów sobie podnosić poszczególne elementy.
O, to bardzo.
To sprawia, że ze stosunkowo niewielkiej szafy czasami możemy zdecydowanie więcej przestrzeni uzyskać odpowiednio do naszych potrzeb. I tym różni się ten system od pozostałych systemów, które mamy dostępne w IKEA.
Jakie to są systemy i czym się różnią od tego systemu?
Bardzo dobre pytanie, ale nie będę Ci na sucho tego opowiadać. Pokażę Ci, to nie jest daleko.
O, super, mnie się podoba.
Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie znajduje się system Placa. Jak widzisz, on idealnie nadaje się pod skosy. Można nadbudowywać zarówno wzwyż, można również nisko sobie zabudować. Idealnie sprawdzi się na poddaszach, ale nie tylko.
A gdzie jeszcze na przykład?
Na przykład w przedpokoju. Chodź, pokażę Ci.
Okej.
Przedpokój. Zwróć uwagę, że taka niska szafka może nam posłużyć także jako ławeczka właśnie do zakładania butów.
Okay. Bardzo fajnie.
A dla naszych pociech świetne miejsce, żeby nauczyły się samodzielnego przebierania i wychodzenia z domku.
Zdecydowanie. Mnie by się taki system przydał. Ale nie mam miejsca. Czy mamy coś do mniejszych pomieszczeń albo też jeszcze mniejszy mebel?
Może nie mebel, ale mamy taki system, który na pewno zaspokoi Twoje potrzeby.
System.
Zapraszam kawałeczek dalej.
Już mi się podoba.
Jest to nie tyle gotowy mebel, ile pewne elementy, które razem tworzą całość. Występuje w dwóch kolorach, ciemnym, bardzo eleganckim. On bardzo dobrze wygląda w takich pomieszczeniach, zwłaszcza industrialnych, albo białym, co widać tutaj.
W pralni.
W, na przykład w pralni, ale nie tylko. Elementy te można ze sobą swobodnie łączyć. Można stworzyć fajną garderobę w bardzo przystępnej cenie. No i jeżeli mamy wnękę, tak jak tutaj, to możemy używać systemu Skytta, który właśnie zamknie nam między innymi te metalowe elementy i sprawi, że nasza garderoba będzie bardzo estetyczna, bardzo ładna i dodatkowo zamknięta za sprytnymi, przesuwnymi drzwiami.
Lekko chodzącymi. Widzę też, że mamy wiele rodzajów tych drzwi. E,
Dokładnie tak. Zwróć uwagę, mamy różne fronty, ale też różne kolory ramek.
srebrny i biały i czarny, ale widzę też lustro.
Mhm.
Czy je można zainstalować również z tymi innymi ramkami?
Oczywiście.
No to już mi się to bardzo podoba. No dobrze, Kasiu, chyba wyczerpałyśmy temat. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, tudzież nowego z tego odcinka i będziecie wracać na kolejne. Niezmiennie czekamy na Wasze subskrypcje, komentarze, lajki, pytania do naszych specjalistów. Dziękuję Ci, Kasiu, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki. Dzięki piękne.